W Wałbrzychu były dwa cmentarze. Nieistniejący już stary cmentarz założony w 1834 roku i nowy cmentarz stanowiący część cmentarza komunalnego, otwarty w 1902, który czynny jest do chwili obecnej. Przy wejściu na cmentarz tablica. Cmentarz Kongregacji Wyznania Mojżeszowego. Cmentarz jest miejscem wiecznego spoczynku, należy się godnie zachowywać. Przebywając na cmentarzu obowiązuje nakrycie głowy. Na cmentarzu nie palimy papierosów. W soboty i święta żydowskie cmentarz jest zamknięty. Neogotycki dom przedpogrzebowy wybudowano na początku XX wieku z inicjatywy i fundacji Salo i Sofii Wygodzińskich. W ostatnich latach wykonane zostały prace zabezpieczające, a wnętrze pięknie odnowiono. Drewniane polichromowane tablice z hebrajskimi i niemieckimi inskrypcjami. Na cmentarzu dominują mogiły powojenne. Po 1945 roku w Wałbrzychu było jedno z największych skupisk ocalałych Żydów, głównie emigrantów z dawnych wschodnich ziem Polski. W 1947 roku mieszkało tu ponad 10 tysięcy osób pochodzenia żydowskiego. Na cmentarzu zachowało się około 150 nagrobków przedwojennych. Jeden z nielicznych na tym cmentarzu grobowców, w zwieńczeniu gwiazda Dawida, grobowiec rodziny Peryc. 5 hebrajskich liter umieszczone nad tablicami epitafijnymi w otoczeniu odsłoniętej kotary. Spoczywają tu Alfred Jabłonowski, zmarły w 1931 i Marta Jabłonowski z domu Peryc, zmarła w 1927. Gusti Kwartner z domu Brod zmarła w 1929 po trudzie i pracy do wiecznego spokoju.
Typowa dla żydowskich cmentarzy macewa z hebrajskim epitafium. Przewrócony nagrobek w naczółku waza z różami. Na tablicy gwiazda Dawida i hebrajska inskrypcja. Epitafium otoczone półkuliście wieńcem z róż, litery wyrwane. Można odczytać nazwisko Kohn. Nagrobek duży, głaz z tablicą. Miejsce spoczynku rodziny Kaliszer Aronowicz. Czerwona macewa Dawid Kohn, zmarł w 1920 w wieku 26 lat. Niektóre groby oznaczone są małymi tabliczkami w kształcie liścia, numerem, imieniem, nazwiskiem lub tylko numerem. Gdzieniegdzie widoczne są zniszczenia. Rozbita tablica na grobie Henriette L. Kuchen z domu Markus, zmarły w 1921. Stojące obok siebie dwie duże czarne macewy z rozbudowanym hebrajskim tekstem. Większa to macewa rabina Jakob Gerson Baer, żyjącego w latach 1860-1928.
Macewa z rzadko stosowaną informacją, że zmarła Maria Freud była panną. Lina Halfman z domu Aron zmarła w 1932. W życiu kochana, po śmierci oplakiwana, w sercach naszych żałoba, dopóki Bóg nas nie zjednoczy. Budowniczy Alfred Peiser zmarł w 1933. W naczółku podwójnego nagrobka gwiazda Dawida i skrót tu pochowani Simon i Ewa z domu Kon Rusin. Największy grobowiec na cmentarzu. Na górze wieniec z liści i owoców kasztanowca. Duży napis Rodzina Tomas. Czarna tablica z napisem. Szczęście i nieszczęście, kochany, nieś w spokoju. Oba przemijają, także i ty. Na postumencie duża czerwona macewa zmarłego w tym samym roku małżeństwa w 1906 doktora Ludwika Bruka, lekarza w Wałbrzychu od 1875 roku i Klary Bruk z domu Berliner. Obelisk z czerwonego marmuru. Tu spoczywa nasz syn i brat Dawid Fischer z Sosnowice, zmarł od pioruna 8 listopada 1907 w wieku 31 lat.